Wiesz co, coś bym tu zmieniła. Może jakiś remoncik zrobimy? Remoncik? Hmm. Ty no w sumie chyba jeszcze mamy cioteczkę w ogrodzie. Może wykop wujka jakiś był taki lepiej zbudowany. Dobra, wujka, idę po łopatę. Hawira udekorowana ludzkimi czaszkami i to nie na Halloween. No trzeba przyznać, że Czesi to mają fantazję, no nie? Cześć, z tej strony Amator Planszówek i dzisiaj chciałbym wam poopowiadać o takiej malutkiej, kieszonkowej gierce Czaszki z Sedlec. Jako że mamy halloweenowy weekend, no to pomówmy sobie o trupach, bo czemu by nie? W sumie różne tematy gier planszowych i karcianych mamy, to czemu by nie coś o dekorowaniu kapliczki właśnie szczątkami? Tutaj wcielamy się w pomocników pewnego mnicha i dla niego wykopujemy zwłoki i układamy je w stosiki, a czasami nie tylko w stosiki, jak gramy solo. Jest makabra, nie? No ale porozmawiajmy sobie o tym, co tu robimy, jak tu gramy, o co w tym chodzi. A w zasadzie to tutaj mamy taką abstrakcyjną grę logiczną, jak każdy inny abstrakt, czyli dobieramy jakieś elementy po to, żeby je ułożyć w taki sposób, żeby dał on nam jak najwięcej punktów. Tu wszystko się rozgrywa w talii kart. Niedużej talii kart, bo bodajże w wariancie podstawowym osiemnastu, w rozszerzonym dwudziestu czterech. Dlaczego? Bo tak, jak gramy w dwie, trzy osoby, to korzystamy z podstawowych kart, tych osiemnastu. Jeżeli chcemy zagrać w cztery, to musimy dołączyć dodatek, który jest dostępny w tej grze. Katów, to jest kolejny rodzaj czaszki, który będziemy sobie układać. No i tak, rozkładamy sobie sześć stosików na stole i zaczynamy się bawić. W swoim ruchu możemy wykonać jedną z trzech akcji. Możemy kopać, czyli rozkopujemy sobie te nasze stosy, które są rewersami do góry, żeby odkryć jakieś czaszki. I kopiemy sobie w dwóch stosikach, obracamy i jedną z tych kart musimy zabrać sobie na rąsie. Limit kart na ręce? Dwie. Drugą akcją, jaką możemy wykonać, to jest zabranie po prostu jakiejś karty. Jeżeli już jakieś, jakaś karta czaszek jest obrócona awersem do góry, to możemy ją sobie zabrać na rękę. A trzecie to jest układanie. I nasze czaszunie na kartach, na każdej karcie są dwie czaszki na górze i na dole. One reprezentują różnych członków społeczeństwa, którym się zeszło podczas zarazy w bodajże szesnastym wieku chyba, tak to było? E, albo czternastym.
No stosy układamy w szesnastym. Mniejsza o to. Eee, no tak, układamy sobie stosiki. Takie piramidki, w zależności od liczby graczy. Na podstawa naszej piramidy musi mieć trzy albo cztery karty. Układamy w ten sposób, żeby ułożyć jakąś na następnym wyższym poziomie, to poniżej musimy mieć dwie czaszki. No wiecie, no każdy kiedyś gdzieś tam pewnie układał jakieś czaszki, to wiadomo, że nam nie spadła i się trzymała, to jedna musi stać na dwóch. No, no, no każdy to kiedyś robił, nie? No i sobie układamy takie stosiki. Jak wszyscy gracze ułożą sobie już całe piramidki, tak jest gra skonstruowana, takie są tu ilości kart, że po prostu w pewnym momencie wszyscy ułożą te piramidy, to podliczamy punkty. I punkty w jaki sposób podliczamy? A w ten sposób, że nasi, nasze nieboszczyki, prawda, za życia jeszcze mieli pewne życzenia i tak królowie chcieli być pochowani ponad królami i chłopami, więc taki król dostanie po punkcie za każdego innego króla i chłopa, który leży pod nim. Chłopi to w ogóle mieli wywalone na to, gdzie ich pogrzebią, gdzie padnie, tam zostawcie, więc po prostu za każdego dostaniecie punkta. Kapłani, jak to kapłani, chcieli rządzić wszystkimi, więc dostaniemy punkcik za każdy rząd, w którym znalazł się jakiś kapłan. I tak dalej. Mamy tutaj bodajże sześć rodzajów yy, naszych ludzików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć z dodatkiem. Widzicie, notesiki też się czasem przydają, nie? No i każdy ma jakieś tam swoje wymogi. Na przykład, no powiem wam już wszystkie, jeszcze złoczyńca, to, czy tam złodziejaszek, jak mu tam było, to jak będzie przy kapłanie, bo szuka odkupienia, to on dostanie wtedy dwa punkty, każdy kochanek dostanie trzy punkty, jeżeli będzie siedział, znaczy siedział, jeżeli będzie pochowany obok innego kochanka, wtedy taka parka to nam z sześć punktów z siebie wykrzesze, a kat, którego dodajemy w dodatku, daje nam punkty za siebie, punkcik i jeszcze punkty za wszystkich złoczyńców, którzy do niego przylegają w grupie. No i tak sobie po prostu układamy i zbieramy, więc jak widzicie, totalnie taki zwykły, jeśli chodzi o mechanikę, logiczny abstrakt, układanka, która polega na wyżyłowaniu punktów. Jak w to się gra? Czy jest ciekawie, czy jest przyjemnie? Szczerze, zaskakująco tak. To jest bardzo mała, kieszonkowa gra. I dobra, temat jest trochę makabryczny i to on tu może być największym problemem. No nie każdy chce się bawić zwłokami, nawet tymi karcianymi, nie? Yy, Ale żeby nie było, rysunki tu są przedstawione w taki bardzo kreskówkowy sposób. Nie są one tu jakieś specjalnie makabryczne, raczej uderzają w tony takich, wiecie, halloweenowych zabawek, no rysunkowe trupie czachy i tyle, więc jest to tutaj takie bardzo lekkie, a w zasadzie grając szybko przestaniecie myśleć o tym, co układacie.
A układa się tu bardzo przyjemnie. Jasne, jest tutaj ta pewna losowość, nie wiemy, co tam nam wypadnie, co nam trafi na rękę, ale tak, w zależności od akcji, którą wykonujemy, mamy możliwość wybierania z dwóch kart. Możemy dobierać karty, jeżeli mamy kilka odkrytych, to z tych odkrytych. Mamy na ręce te dwie karty, więc możemy sobie wybrać, którą w tym momencie zagramy. Więc w jakiś sposób to nad tą losowością panujemy, nie jest to takie złe. Zasady no banalne, tak jak mówiłem, no chwila, moment, każdego nauczycie w to grać i sobie układacie. No, temat tu w zasadzie mógłby być dowolny, moglibyśmy cokolwiek układać, na przykład wersję świąteczną, bombki na choince, no ale postawiono na inne święta. I tak, to jest przyjemne. Dużą zaletą gry jest to, że jest malutka, weźmiecie ją, o, weźmiecie ją ze sobą w tym pudełku do każdego bagażu bez problemu. Ewentualnie do woreczka strunowego wstawicie sobie te karty i zabierzecie, jak chcecie jeszcze bardziej zaoszczędzić miejsca. Siądziecie do tego praktycznie z każdym, chwila, moment, nauczycie i gracie, chyba że ten ktoś będzie miał problem z tematem. Nie jest to gra jakaś specjalnie nadzwyczajna. Nikt tutaj nie odkrywa Ameryki. Nie jest to tytuł must have, po prostu bierzcie w ślepo i to jest to. Dużym plusem jest też to, że możecie grać tu solo i rozgrywka solo, co ważne, nie jest zwykłym klonem normalnej gry, ale mamy tutaj jeszcze dodatkowe zadania. Układamy sobie elementy wystroju z tytułowej... Dobra, tytuł to jest Czaszki z Sedlec, ale w mieście Sedlec znajduje się kaplica czaszek, która, no, ona naprawdę istnieje. To, to też jest plus, że mamy tutaj takie małe historyczne wprowadzenie i to zachęca do poczytania sobie o takim miejscu makabrycznym, ale no nie da się ukryć, że interesującym. No, odwaliły się tam niezłe rzeczy. O czym ja to? Aha, w trybie solo układacie nie tylko tę piramidę z czaszek, ale równocześnie też element wystroju, przez co zbieracie więcej punktów i zadanie jest troszkę trudniejsze, ciekawsze, więc to też duża zaleta. Czy gra ma jakieś wady? Szczerze mówiąc, to dla niektórych poza tym tematem to nie widzę większych minusów. Jeżeli szukacie czegoś naprawdę odkrywczego, czego jeszcze nie widzieliście, no to czaszki z Sedlec takie nie są, więc tu też nie nastawiajcie się, że właśnie dostaniecie objawienia. To jest po prostu dobra, solidna gra abstrakcyjna, logiczna w wersji kieszonkowej, którą sobie możecie zabrać ze sobą wszędzie. I tyle.
Mam nadzieję, że ten film był chociaż trochę pomocny. Dzięki wielkie, że go obejrzeliście. Dzięki wielkie, że ze mną jesteście. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem. I jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Będzie mi też miło, jeżeli wejdziecie w komentarze i napiszecie, jak Wam się podoba taki temat, troszkę makabryczny, ale podany w ten sposób. Czy Waszym zdaniem nie powinny wychodzić takie planszóweczki, karcianeczki w tym wypadku? Czy macie w sumie gdzieś, jaki jest temat? Czy graliście to już? Czy Wam się podobało? Czy wolicie jakieś inne takie małe kieszonkowe gry? Co polecacie? Komentarze tradycyjnie są do Waszej dyspozycji. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć! Kaplica czaszek K... O proszę, no proszę, nie. Cudze chwalicie, swego nie znacie. Nie kaplica czaszek w Kutnej Horze, tylko kaplica czaszek w Kudowie Zdroju jeszcze jest. No, a nie tylko Czesi. Polacy też są poje.